Zwykle otwory będą służyły do tego, aby przy pomocy śruby przykręcić jakiś element konstrukcji, a czasami te otwory będą większe i będą służyły do zamocowania na przykład potencjometru albo gniazda. Otwór możemy nagwintować gwintownikiem. Najpierw wykorzystujemy gwintownik z kreską. Spróbujmy nagwintować otwór w twardszym materiale. Wykorzystujemy olej do gwintowania. Prowadzimy gwintownik prostopadle do materiału. Co jakiś czas cofamy tak, żeby złamać wiór. Wykręcamy gwintownik wstępny i kończymy gwintownikiem bez kreski. Czasami w zestawach dla większych średnic są trzy gwintowniki. Otwór nagwintowany. Spróbujmy nagwintować otwór w miękkim materiale, w aluminium. Wbrew pozorom właśnie w takich miękkich materiałach łatwo jest zakleszczyć gwintownik. Pamiętajcie o cofaniu gwintownika właśnie szczególnie w takich miękkich materiałach. Może się to przydać w radiatorach. W internecie znajdziecie tabelę, jakim wiertłem wiercić pod jaki gwint. My mieliśmy M trzy i wierciliśmy wiertłem dwa i pół milimetra.